I teraz udało mi się dojrzeć kolejne drzewa oliwkowe. Zobaczcie, ile jest tutaj tych oliwek. Zaczynam wchodzić w część mieszkalną, czyli od tego miejsca pojawia się coraz więcej domów. O, zobaczcie, nawet jest kogut. Tu jest część mieszkalna. Nie wiem, czy tędy mógłbym zejść. Nie wiem, ryzykować, nie ryzykować. Ale nie będę ryzykował. Nie znam tych przejść. Idę drogą. Wiem, że są tu jakieś takie przejścia, ale drogą jest bezpieczniej. Nikt mi nie zarzuci, że coś zrobiłem. Tu kolejne zwierzęta, jakieś koguty. Kolejny kocur. Kotów jest tu bardzo dużo. Psów zresztą też. Jak coś będzie ciekawego, to jeszcze się włączę. Jestem wreszcie w połowie drogi na dół. Zobaczcie, jak tutaj wygląda widok. Tu mieli jeszcze przez te punkty obserwacyjne widok. Tu jest wieża, na którą niestety nie da się wejść. I zobaczcie, jaki mieli tu widok. Tam płynie statek wycieczkowy. Gdzieś tu na tej wysokości są doki. Tam jest czerwona wieża i nowy port. Tak to wygląda. Może się jeszcze uda tam dojść. Zobaczymy. Patrzcie, jak to tutaj wygląda. My jesteśmy na murach jakiś oddzielający chyba średni zamek. Albo nie wiem, jak to nazwać. O, gość wyrzucił butelkę, zobaczcie. Tylko miejscowy potrafi zrobić. Tak wygląda. I płynący stateczek. Tu są takie schodki pod mury, ale nie będziemy tam schodzić. Zobaczcie, tam jakieś mury starych zabudowań, nie wiem czego. My idziemy teraz drogą tutaj, którą podjeżdżałem z Piotrkiem na skuterze. I zobaczcie, jak to wygląda. Jakie ładne widoki cały czas. A mnie jeszcze czeka wycieczka tam na dół.
Najpierw tu, pod tą wieżę. No zobaczymy, czy pójdziemy tam na doki, bo to chyba tam są te doki. Ale nie wiem, może z tych doków zrezygnuję, bo tu nic ciekawego na razie nie widzę. Tylko pójdę pod wieżę i na tym zakończę tutaj nasz filmik. Powiem wam, wycieczka fajna, dobrze, że mówię, schodzenie. Panoramę mają tu naprawdę piękną. Nie wiem, jak to wyglądało kilkaset albo kilka tysięcy lat wcześniej, jak nie było tych budynków, co tam było, czy były pola, czy nie, ale teraz wygląda pięknie. A tam, nie wiem, czy widzicie, jest napis Love Alanya, I love Alanya, tam na górze. I tak to wygląda. Tu dziewczyny twardo spacerują pod górę. Gratuluję, ja bym nie dał rady. Zobaczcie, jakie jest przewyższenie. Prosto jest o tak. Zresztą widzicie tam po tych murach po drugiej stronie, jak one schodzą ostro w dół. No i tutaj też widać ten spadek barierki. Może się uda wejść na ten. Tutaj to widzę jest zabronione, ale tam jest chyba możliwość wejścia pod tamtą latarnię. Tam spróbuję się udać. Nie wiem, czy mi się to uda, ale będę się tak starał pójść tamtymi schodami. Nie drogą, tylko schodami i zejść do wieży. Jest tutaj, widzę, jakaś taka możliwość. Zobaczymy. Tam się kieruję. Jak do tej pory robiłem wam zdjęcia z góry, to teraz spójrzcie na to z dołu. Jak to wygląda. Podejście tu. Tu jest brama, a tu cały czas mury i widoki. Tak to wygląda. I tu są jakieś ścieżki. Jakiś skrót, ale ja bym tu nie ryzykował takiego wejścia.
Zobaczcie. Niestety nie będę mógł tędy zejść tą trasą, co wam pokazywałem, bo tam się paliło. Są deski spalone. Nie wiem z jakiego powodu, ale no niestety tak to wygląda. Ale widok jest piękny. Naprawdę. A tu zobaczcie, jest takie wejście pod murami. Także mury są po jednej stronie, a tu takie przejście, woda spływała. I wszędzie takie skały. Bo tutaj to jest już zrobiona droga. A jak to było kiedyś, to jest ciekawe. Jak oni kuli w tej skale, żeby tu zrobić jakąś drogę. 2000 lat temu, 3000 lat temu. To jest ciekawe. Tu coś jest. Też. No tu widzę jakieś schody. Skrót. Tu pan idzie. To ja też pójdę. Zaryzykuję skrótem. Zobaczcie, jaka droga. Żeby nie chodzić dookoła. Ryzykujemy, idziemy. I mamy kota jak zwykle. Tak, kocie, tak. Tylko nic nie mam dla ciebie. Ciekawa dróżka, ale na pewno krótsza niż chodzenie tymi dookoła. Trzeba się tego gościa trzymać, tu woda do picia. Trzeba się tego gościa trzymać, bo on tu idzie na tajne ścieżki. A można to wykorzystać. Zawsze będzie trochę krócej, a nie dookoła. To wszystkie serpentyny widzę są ścięte jakimiś tutaj skrócikami. No, te skróciki to takie trochę niebezpieczne. No dobra, wybraliśmy się na wycieczkę, to i pochodzimy po takich rzeczach. Ale nie będę wam tego nagrywał, bo jakbym wyrżnął orła, to byście się tylko śmiali. A tu jest pierwszy kaktus z owocami, a nawet dwa. Wiem, że chyba niektóre owoce kaktusów są jadalne. Być może też te. I znowu oliwki. Tam drzewa cytrynowe, pomarańczowe czy mandarynkowe, bo nie wiem. Także mają tu własne owoce.
Tu z bliska zaraz zobaczymy, bo chyba jest coś, czego do tej pory nie widziałem. To chyba pierwsze drzewo grejpfrutowe. Tak mi się wydaje. Za płotem. A tu zresztą chyba też jest grejpfrut. Tak mi się wydaje. Tutaj cytryna. A tu mi pokazuje takie coś. I teraz iść czy nie iść? Zobaczyć tam na dół. Nie wiem, czy tędy się zejdzie, czy nie. Ale jest ryzyko, jest zabawa. Idę na skrót. Zobaczymy. Idę tam do tamtej wieży. Już jestem coraz niżej, bliżej. Zobaczcie, jak to jest jeszcze daleko, tak się wydaje. Masakra. A byłem tam na górze. Tam jest brama. To zobaczcie, ile zszedłem. A tam jeszcze wyżej jest zamek. I jego tutaj do końca nie widać. Nagrywam wam to. No zobaczcie, jaki tu jest hardcore. Tu jest taka droga w dół. Zobaczcie. Jak ja bym miał tu podejść, to nie ma szans. Zobaczcie na te mury. A to nie jest dopiero początek. Jak tu się pojawię, aż przejdę, to patrzcie tam, co się dzieje. A tu nawet bramy nie widać. Tak to wygląda. A my idziemy tu na dół. Cały czas na dół, już coraz bliżej portu. Tu kolejna brama była. Teraz jej widzę nie ma. Może będzie jakiś taras widokowy. Także udaje się tam. Zobaczymy, czy cokolwiek tam będzie. Kolejny poziom. Coś jest. Może się uda. Idziemy tam.
Już jestem coraz bliżej. Tu prowadziła droga chyba na tą basztę. Zaraz spróbuję tu coś zobaczyć. Może się uda. Tu powinno być jakieś miejsce widokowe. Już do niego dochodzę.
Orada akıntı var işte. Baksana nasıl akıntı.
Jak widzicie, zobaczcie, tu jakiś obrazek, czy okno zamurowane, nie wiem co to. Tu już jestem blisko Czerwonej Wieży. Nie wiem, czy na nią będzie dało wejść, a tam widzę doki. To wreszcie znalazłem doki. Tam już nie będę szedł, jak ktoś będzie chciał, to niech sobie idzie. Zobaczymy tam tylko. I później pójdę tam na cypel może. Już jestem niedaleko. Stamtąd z góry dotarłem na dół. Tam jest mniej więcej ta brama w połowie drogi. Tu są te doki, o których wam mówiłem. Tam w starożytnych czasach były naprawiane statki. Woda jest bardzo czysta, przejrzysta. Tu jest ze 4-5 metrów, a wszystko jest widoczne. Oj, tam nawet ryby pływają. Tak, bo się błyskają. Tak, tam są ryby. Nie wiem, czy wy widzicie te refleksy, ale ja je bardzo dobrze widzę. Tam pływają ryby i ocierają się o te kamienie. Przypływają w różne miejsca i je widać. O, tu są małe rybki. Całe stada na piachu. Dobra, ale wracając do tego. Tu są doki. Tu jest wieża obronna wielkości, nie wiem ile ona ma metrów, ale ze 6 pięter na pewno. Co najmniej, jak nie więcej. Tak to wygląda. Teraz udaję się nie na ten, tylko tam jest latarnia morska i udaję się na latarnię morską. To wam kawałek pokażę. Później dopiero zobaczcie. No naprawdę wielki budynek.
Z samych tych dziur strzelniczych to jest jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta, ale tu powinna być jedna jeszcze szósta i na dole siódma. To na pewno co najmniej 7 pięter plus tam na górze ludzie byli. Czyli naprawdę coś wielkiego. Zobaczcie tutaj. Dobra. Teraz udaję się w tą stronę. Coś takiego ala molo, ala nie wiem jak to nazwać. Idziemy zobaczyć, co tam jest. Tutaj ta jedna część jest zamknięta. O, ta na wprost. Nie wiem czemu, ale widocznie tylko jest już pozostałością. A główne wejście jest tu i my tam idziemy. Są tutaj takie falochrony, bo to chyba tak się będzie nazywało, z dwóch stron i zatoka ze statkami. Zaraz je zobaczycie, jak tylko przejdę. No zobaczcie, tam są statki wycieczkowe, tu jakieś chyba prywatne motorówki, kutry i inne rzeczy. My idziemy tutaj. Tu ludzie wędkują. Zobaczymy, czy coś się uda złowić. Zarzucił. Zobaczymy chwilę. O, tu ich jest więcej. No tak naprawdę jest tu sporo. Może jakąś rybkę dojrzę, że ktoś złapał. Zobaczymy. Chwilę tu postoję. Jakby ktoś miał rybę, to wtedy się włączę. Teraz wam pokażę całą perspektywę. Tam jest górny zamek. Tam jest ta brama. A ta cała perspektywa to było zejście na dół. Aż do tej czerwonej wieży.
Teraz próbuję udać się tam na latarnię. Zobaczymy, jaki jest jeszcze widok stamtąd, bo tu jest naprawdę fajnie. Chyba widzę pierwszą rybę, ale zobaczcie, nawet dwie, ale takie giganty, że aż wstyd. 5-7 centymetrowe rybki. Ale ktoś coś złapał. Ja na razie większej ryby u nich nie widziałem, tylko takie giganty. Dobra, idę dalej. Nie ma co obserwować wędkarzy, bo za duże rybki nie. Jeszcze ciekawy jestem, czy te wędki, patrzcie, on jej wziął. Okej, tak oni takie ryby łowią. To ja dziękuję. No nic. Idę już tam dalej, tam jest słoneczko. Powinno być cieplej. Zbliżam się już do końca tutaj tego falochronu. Zobaczcie, tam duże statki rybackie, tam wycieczkowce. Starcraft to chyba też, ale ekskluzywny wycieczkowiec. Jakieś inne, tam motorówka jakaś szybka. Tak tutaj to wygląda. Małe motoróweczki i zatoka, w której mogą się schronić przed sztormem. Tam dalej nic nie będę już. Nie ma sensu, żebym szedł. Tu już wszystko widzicie, nawet słońce ukazało się nad wzgórzami. Zamek. Tam nie będę już się dalej udawał, bo nic nie będzie. Teraz kieruję się tam, w tamtym kierunku do drogi, która biegnie wzdłuż plaży. I następnie jedziemy do hotelu autobusem. Wycieczka dzisiaj zrobiona. Bardzo fajna. Na szczęście w dół z samej tej góry, tymi serpentynami. Najpierw byłem przy tamtym murze, później przeszedłem do tego muru i tu wzdłuż niego, tędy, aż do wieży. Także parę kilometrów zrobione. A tu gościu właśnie złapał rybę, robi jej zdjęcia. Może ją zaraz podniesie. Nie wiem, jakaś ciemna rybka, 20-centymetrowa, ale wreszcie jakaś ryba. Nie takie maleństwo, patrzcie, podnosi ją. Przynajmniej próbuje. Dobra, nie będziemy tutaj przeszkadzać. Tutaj jest marina. Zobaczcie. Takie różne jachty, motorówki. A tutaj zbliżamy się do statków wycieczkowych. Jest ich kilka z różnymi tutaj wystrojeniami.
Tak wam pokażę, żebyście mogli sobie zobaczyć, jak mniej więcej to wygląda. Niestety nie ma żadnych cen na nich podane, żebym wam pokazał, ale chociaż sobie stateczki możecie zobaczyć. Tu już jest cień zza góry zamkowej, ale jest ich trochę, dlatego wam pokazuję. Tu kolejny. Wszystko jakby tutaj z Piratów z Karaibów, tak mi się wydaje, te postacie. Poprawcie mnie, jeśli źle mówię, ale tak mi się wydaje. Dopiero tam jest inny jakiś wiking, czy coś takiego. Ale są bardzo już podobne. Więcej nie będę wam nagrywał. Tylko tak wam chciałem pokazać, że tam jest wpłynięcie do tej zatoki. Tutaj jesteśmy w parku, przy takim z jakimś oczku wodnym, przy pomniku. Dochodzimy do głównej ulicy, żeby wyjechać do hotelu z tego deptaka. Jurta, Sulch, Handa, Sulch. Coś takiego tam jest przy tym pomniku. Tutaj takie budynki, taki plac. Idę do pasów, przechodzę na drugą stronę ulicy, szukam przystanku i jadę do hotelu. Także trzymajcie się cieplutko. Pozdrawiam i na razie.